Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was na pustyni w grze Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna. W dzisiejszym odcinku bez większego przedłużania i gadania ruszamy od razu na szlak Jagnięcy, trzecia misja, Wyspa na rzece. Przy czym ja sobie tutaj zagram tym razem jako arabski lord, żebyśmy mieli arabskiego lorda i zobaczymy co i jak. Więc ruszamy na misję, rozmiar mapy siedemset na siedemset, bardzo ładny rozmiar. E, nie podoba mi się to tam na dole po lewej i po prawej, to wygląda jak jakieś budynki. Mam nadzieję, że to nie są posterunki, tylko raczej jakieś piramidy. Ale tak o, i my jesteśmy sami, gramy na Kalifa z Emirem w drużynie kontra Lwie Serce z Wężem, Duke'em, Bergardem, czy jak to się to czyta. W kolejnej drużynie i kolejna drużyna Nomad, Kahina i Nomad. E, patrząc na mapę widzę, że my mamy całkiem spoko pozycję. E, na pewno jedzenia sobie nie wyprodukujemy, ale ja widzę, że za nami jest żelazo i chyba kamień na prawo, więc e, ruszajmy. Oczywiście zwolnimy sobie troszkę na sam początek giereczkę po to, żeby e, tutaj z tymi budynkami na spokojnie sobie pobudować. Dobra, mamy jedzenie, zmniejszę na razie na mniej i o, zobaczcie, w momencie kiedy gramy arabskim lordem, mamy inny rodzaj budynków religijnych.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
I tutaj jak widzicie mamy prosty meczet, meczet i e, wielki meczet. I to się nie nazywają mnisi, ci wojownicy, tylko to są strażnicy świątyni. Ciekawi mnie w sumie, zaraz zobaczymy jak zbuduję. Nie sądzę, żeby wyglądali inaczej, ale kto wie. Bym się zdziwił wtedy mocno, jeżeli by się okazało, że oni e, powiedzmy inaczej wyglądają niż e, typowy e, ziomeczek.
Twoja popularność spada.
Dobra, tak to tutaj kasujemy, tu sobie przenosimy, bo widzę, że i tak nie będziemy mieli dostępu do e, zielska, e, czyli do, no, do terenów zielonych, więc lepiej przerzucić to wszystko tutaj, będą oni mieli bliżej, mniej ludzi, pójdzie do pracy na wołach i tak dalej. No tutaj jak widzicie jest sporo zielonego, tutaj też można by coś pobudować, ale raz, że jesteśmy tutaj trochę oddaleni od tego miejsca, a dwa, że raczej to tutaj jest Emir. Emir by raczej tutaj nie pozwolił nam tego utrzymać. O, w ogóle widzę, że Emir tutaj nam budynki pobudował, ale oni jest, no, oni będą mnie palić, więc to chwilę zajmie, może nie. Eee, weźmiemy...
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Ups. Eee, weźmiemy sobie, zbudujemy oczywiście obóz najemników. W sumie to tego kamienia trzeba trochę kupić. Eee, I zaraz polecimy z tym dalej.
Nie można tutaj rozbudować, mój panie.
Dobra. Mm. Niech oni zajmą tę pozycję, powiedzmy tutaj sobie. Ja ściągnę jednego ninja. Tutaj zadaniem będzie zniszczenie tych budynków od metalu na górze, który my zaraz zajmiemy. Wolałbym, żeby on mi tu nie łaził, to raz, a dwa, że coś obstawiam, że jak on zacznie mi tu łazić, to on zaraz wojsko tam wyśle, żeby tego bronić i tak dalej, nie?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, damy na razie tak. Dobra, chłopaki już tutaj zbierają kamień.
Raczej jest to blisko, więc nie powinno być problemu, ale tak... Nie, tutaj nie, nie, dobra. Nie będę kombinował. osiem myślę, że zmieszczę. Czemu oni zniknęli? Zobaczcie, widzicie? Tutaj... Tu też? Ej, co jest?
Potrzeba jeszcze jednej osoby.
Kurczę, co się stało? E, zrobiłem na kamień tutaj i oni zniknęli? Dlaczego? Nie rozumiem tego. Dobra, to może od razu to zbudujmy, bo jak mają znikać mi ludziki... <gasps> Nie zmieszczę tam. Czekajcie. Inaczej. Spróbuję bliżej tutaj przykleić. Nie, nie zmieszczę tam ósmego chyba. Chociaż, czekajcie. Hmm. Jeszcze raz. Tam powinno być osiem kamieniołomów zmieszczonych. I my je zmieścimy choćby nie wiem co. O jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tylko tutaj. Tylko zacznijmy od tej strony. Hmm. Coś chyba źle stawiam. No dobra, trudno. Niech będzie tak jak jest. Nie będziemy już tutaj kombinować, bo już coś do mnie idzie? Nie wiem. Załatw to. I tu zaczniemy sobie stawiać budynki od tej strony. Dobra. Super. Zwalić na dół.
Jesteśmy atakowani.
Mm. Zostawimy takie przejście. Na sześciu się zatrzymamy. Też nie wiem, czy oni tam będą mogli to... A, nie podejdą do tego ostatniego chyba. Tego tu w rogu. Hmm. Dobra, zrobimy tak. Tak. Czy on tu przejdzie? To jest pytanie.
Potrzeba drewna.
Dobra, zaraz się dowiemy. Dobra, zniszczyliśmy te budynki jego, Omara, więc on raczej... No nie, no co to tu idzie w ogóle? Idź tam. No dawajcie chłopaki ten kamień, bo ja tutaj... Nie gadajcie, że on mi na lorda od razu... No dobra, zmienił.
Co on się tak uparł na te moje konie? Aj. No, żarcie jeszcze nam się skończyło. E, potrzebujemy dwa te miejsca na piwko. Uciekać. O, tych to wy mi zabijcie, bo oni mi to zaraz gospodarę spalą. No nie gadajcie, że... No, że ten jeden przejdzie. Dobra. E, jedzenie. Kupimy pięć różne... Cztery różnego. To mi się nie podoba, że w momencie jak włączacie tutaj ten, to że chleb powinien moim zdaniem być tło. Że wiecie, jedzenie jest pierwsze tak jakby, nie? Znów dobra. Dobra.
ننتظر. نحن على استعداد.
No nie powiem, wojskiem arabskim jest trochę ciężej się bronić na pewno. Znowu idzie?
نحن أبطال.
Co jest z tym piwem? Dawaj gościu. Ruchy po to piwo. Z rozpędu, jako wiecie, czwarte. To od razu, nie? No dobra, automat. Tutaj ustawimy sobie...
بأمرك.
To nasi strzelają. Automat sobie ustawmy. Wszystko poniżej, e, powyżej pięćdziesięciu sprzedajemy. I tak samo tutaj automat, wszystko po, powyżej nawet dziesięciu może. Co może ja bym zaczął tu robić, kuć, kuć zbroję i być jak Saladyn, wiecie. Zbroje europejskie na sprzedaż, najlepiej dla wroga.
الشفرة حادة.
Drewna. A, no i dobra, i zakup drewna ustawmy na, nie wiem, sto dwadzieścia. Yy, widzę, że tutaj brakuje trochę wołów, więc dobudujemy teraz, jak już troszkę się uspokoiła sytuacja. A, więc zobaczyć, czy oni tu są w stanie dojść. No i chyba są w stanie, bo nikt nie stoi przy tym. Nie wiem. Bo oni strzelają. Ach, dobra. <clears throat> Nie, no dochodzi. Do, <laughs> gościu ma przejście tutaj. Okej, spoko. No, czyli może tu przejść. Bo tu się właśnie zastanawiałem, czy tu jest przejście. Mm, ale na szczęście jest. On po tym rogu jest w stanie przejść, jak jest budynek, więc spoko. Eee, Okej. Mamy metal, mamy to. Więc zacznijmy robić europejskie zbroje na sprzedaż. Eee, gdzie?
الفرس تعدو. الحصان سريع.
<clears throat>
لا من أسرع. سموكم. ننتظر. اركب مثل الريح. الشفرة حادة. روحي متعطشة.
Jak dorobię, to muszę dorobić od razu miejsce spożywania alkoholu. Chociaż w sumie nie wiem, czy powinienem robić, nie? Jeżeli dobrze pamiętam i się nie mylę, to w wielu krajach, powiedzmy, wyznających tą wiarę, to jest zabronione spożywanie alkoholu.
نحن أبطال. لا أكن عن الحصان سريع. الحصان سريع.
No ale dobra.
سموكم.
Nie kombinujmy, to jest y, gra.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Dobra. W ogóle ciekawi mnie, czy ktoś jest w stanie kogoś załatwić te boty między sobą. No spoko, oni walczą między sobą, to super.
الحصان سريع. سموكم. ننتظر. نحن أبطال. لا من أسرع. خيولنا الحصان سريع.
نحييك.
بأمرك.
نقف على استعداد.
هدفنا؟
No chłopaki, chodźcie. A, właśnie miałem zobaczyć. Ej, jest inny ziomek w ogóle.
كيف يمكننا مساعدته؟ نعم.
Faktycznie.
Moja potęga rośnie.
No jest, wiecie co, jestem...
يمكننا مساعدته.
Wow, jestem w szoku. Nie, nie wiem, ile kosztowali mnisi, ale zobaczcie, faktycznie jest nawet model inny. No spoko, spoko. Nie.
نحن على استعداد.
<clears throat>
سموكم. الحصان سريع. ننتظر. نحن أبطال.
Aha, nie macie tego zrzucić. No dobra, to proszę tutaj. Potrzeba złota. Zbroję będziemy na sprzedaż mieli.
Jesteśmy atakowani. خيولنا الحصان سريع. بأمرك. سموكم. ننتظر. اركب مثل الريح.
O, on się nawet nie ma niczym, żeby obronić.
نحن أبطال.
مولاي يا مولاي.
كيف يمكننا مساعدته؟
Oni chyba sobie radzą na podobnym poziomie co e, ci mnisi, więc nie sądzę, żeby coś tam zdziałali, ale wyślemy, zobaczymy, jak sobie poradzą.
خيولنا جاهزة. روحي متعطشة. المسيرة طويلة.
Czy ma tu konnych łuczników sporo.
الحصان سموكم. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
O, łucznika europejskiego ma.
ننتظر. الفرس تعدو. نحن أبطال. لا من أسرع. خيولنا جاهزة. الحصان سريع. اركب مثل الريح. بأمرك. سموكم. الفرس تعدو. ننتظر. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الحصان سريع. بأمرك. سموكم. ننتظر. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الحصان سريع. بأمرك. لا من سموكم. اركب مثل الريح. ننتظر. نحن أبطال.
ملاك الانتقام.
أعيش في خدمتكم.
Okej, nie wiem jak oni się minęli między sobą.
خيولنا جاهزة.
Załatwcie ich tam. Okej, tu fajnie ściągają, tu przerabiają metal na ten. Jest git.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś
O! Chyba zaczął się cofać do zamku.
الحصان سريع. الفرس تعدو.
Ajajaj, ostrzeliwują mi chłopaków. Tak być nie może.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Ojejku, jak oni się rozpłynęli, można powiedzieć, jak mieli zaatakować go. Chociaż czekajcie, no weszło ich trochę tam. No lorda... O! Ej, lord jest z przodu, to chyba go załatwią. Nice. Przecież straciliśmy, można powiedzieć, wszystko w tym ataku. No i elegancko. Dobra, czyli teraz tutaj trawa z tej strony jest nasza. Możemy na spokojnie ją zajmować. No ale mówię, no kurczę, powiem wam, że mam wrażenie, że te boty na tych mapach tutaj są słabsze niż te boty, które były w tej oryginalnej takiej e, całej tych mapkach, tym szlaku oryginalnym.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Z racji tego, że te mapy są niedostosowane pod te boty. Czekajcie, tutaj muszę inaczej to zrobić. Bo surowców brakuje dla tych botów, nie? Te boty by potrzebowały jakiś dostęp do surowców.
Nie można tutaj tego zbudować, mój
Ta kropka tutaj zła zrobiona. Więc dobra, nie będę mieli daleko to do, do zaniesienia, więc raczej nie poszalejemy.
الحصان سريع. نحن أبطال.
I
خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
tu jest, tu jest wąż. A tu jest kalif skorpion. O, też raczej klepie biedę.
بأمرك.
Idziemy mu zniszczyć gospodarkę.
Nasze zapasy złota stale rosną.
الحصان سريع.
Bo w ogóle z kim tutaj walczy? A, Ryszard. Ryszard nawet nie ma tego, zobaczcie. Zabudowanego jeszcze zamku. Metal, no dobra, ten metal na razie są w stanie wyprodukować. Dajmy jeszcze cztery. Prawdopodobnie wtedy będą chłopaki ściągać wszystko, co wyjdzie. Czy mamy na minusie?
Jesteśmy Ludzie cię kochają, mój panie.
Mamy trzy gospody. Aha, ja nie dałem automatycznego zakupu. Już to zmieniam.
Twoja popularność spada.
No, zaraz, zaraz wróci.
Dobra.
ننتظر. نحن مستحيل. الحصان سريع. الحصان سريع. سموكم. ننتظر. الحصان سريع. بأمرك. سموكم. سموكم.
Hmm. Jesteśmy na samej górze jako największy lord.
Twoja popularność rośnie.
ننتظر. نحن أبطال.
No, a widzicie, nawet murów nie zrobiłem, nie? Ładnego zameczku czy coś. trzydzieści siedem minut, jakbyśmy to rozegrali, no to mamy koronkę, no, ale raczej bez spiny. Dobra, myślę, że możemy tutaj podjechać. Zrobiłbym tarczę, ale, ale nie mamy, powiedzmy. To jest machina europejska. Dobra, dorzućmy jeszcze jedną tą tutaj. Będziemy mieli sto dwadzieścia pokryte. No trochę więcej nawet.
Lud czci twoją osobę, panie.
Czynne gospody, religia. Pod... O dobra, jest dużo mamy na plusie, więc nawet mógłbym podatki chyba wprowadzić. dwa, osiem, jedenaście. No mógłbym nawet, ale to zaraz jak się wyrówna.
Nasze zapasy złota staną.
Dobra, dosyłamy kolejnych. Widzę, że mam podchodzić, próbuję arabskimi zbrojnymi.
Nasze zapasy złota staną.
Dobra. Niech tam od razu idą i tak zobaczmy to teraz.
Lud czci twoją osobę, panie.
Dobra, to damy podatki. Minus dwa.
Nasz skarb pustoszy.
Wow, nie, <laughs> nie, minus dwadzieścia cztery.
Jesteśmy Ludzie cię kochają.
No i jesteśmy jeden na plus wciąż, okej. Uuu, on ma tutaj balisty, zapomniałem. Tu coś? Nie. O. Tutaj metal zdejmują. Dobra, czekamy na tych dwudziestu czterech i robimy podjazd pod sam zamek. Yy, tutaj zaszalejemy zaraz. Zacznijmy z tej strony, bo on ma te machiny. A ich chciałbym się pozbyć w pierwszej kolejności. Dobra, i teraz tutaj z tej strony. Pomyśleć kiedyś, że miałem zawsze problem ze zdobywaniem tego jego zamku, nie? No, tak będziemy troszkę lepiej widzieć.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. سموكم ننتظر. نحن أبطال. الشفرة حادة.
O, jaki wężyk idzie.
خيولنا جاهزة. نحن مستعدون. هدفنا المسيرة نحن على استعداد. الحصان
No i gość już jest załatwiony, jeżeli chodzi o gospod... Nie widzą ich?
سننتصر. سموكم.
Celujcie w lorda.
هدفنا واضح.
A od moich ziem niewierny, z, z daleka powiedziałem. <clears throat> Dobra. Później zajmiemy się chyba tutaj Ryszardem.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
الحصان سريع. ننتظر.
Chłopaki, już tutaj się zbierajcie. No, on akurat jest na dole, więc... A, bo to jeszcze ten stał. Nawet nie zauważyłem.
نحن مستعدون للتحدي.
Czekajcie. Tu nie przejdziemy, więc musimy się cofnąć.
هدفنا
خيولنا جاهزة. الحصان سريع. إلى نهايات الأرض. سموكم. الحصان سريع. ننتظر. اركب مثل الريح.
O, zapomniałem w ogóle o tym, że jest do wywalenia.
نحن أبطال. الحصان سريع.
O, akurat skończył budowę zamku.
بأمرك. الحصان سريع. سموكم. الفرس تعدو. ننتظر. لا من أسرع. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Wiadomość lwiego serca.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się musi.
اركب مثل الريح. ننتظر. نحن أبطال.
No, poradzą sobie chłopaki?
Moje mury są wytrzymałe, moi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje proce i łuki.
No jak, on na dole dziś był. To nie walczcie z tymi rycerzami.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
الشفرة حادة.
سموكم.
No, nie zdążymy. Chociaż tam zostały trzy minuty jeszcze ponad.
Się go zdobyć.
المسيرة طويلة.
Idziemy tutaj.
Wiadomość od węża.
Pora znika.
E, wąż.
سموكم إلى نهاية.
O, tutaj jeszcze kawaleria przybyła.
Wiadomość od nomady.
Dobra.
Kradł się do podmurku.
Ruszamy dalej.
Czas.
بأمرك. سموكم ننتظر. نحن أبطال. خيولنا حصان
A, bo tu jeszcze jest jeden. A, chyba nie zdążę.
Przemierzać piaski w pustyni.
Dobra.
هدفنا.
Do Kachiny teraz wbijamy na chatę.
Wiadomość od Kahina.
Kapitanowie, brońcie mnie! Czymże jest życie ludzi wobec życia Kahiny?
نحن أبطال.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Pora znikać.
ننتظر.
No, idziemy jak burza, że tak powiem.
Wiadomość od nomady.
Ale nie wiem, czy załapiemy się na te trzydzieści siedem.
Śmiało! Zobaczymy, czy uda ci się go zdobyć. Wiadomość od węża.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim
O, może się wyrobimy. Elegancko, zobaczcie. czterdzieści sekund nam, można powiedzieć, zostało. Nice.
O tę
Zobaczymy, jaki czas nam w ogóle policzy, bo jest już trzydzieści siedem. Oni gadają dalej.
mogę teraz zawieść.
Dobra, nie interesuje nas.
Wiadomość od nomady.
Jaki czas nam potraktowało? trzydzieści sześć pięćdziesiąt jeden. No to fajnie, to taki co w momencie zlikwidowania tej postaci. Podejścia do misji. A, dobra. Nie. Chciałem powiedzieć, że to jest może misja pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, ale nie, bo nie pasuje, z racji tego, że tu misji jest więcej niż chyba pięć. Raz, dwa, trzy. A nie, dobra, okej. Spoko. To jednak jest. No to ja myślałem, że tam jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta próba. No, ale to tak nie działa. No nic. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Równie krótki co poprzedni. W następnym odcinku, w którym będziemy walczyć, zobaczmy sobie, razem z Ryszardem na czterech nomadów. Zagramy sobie, a przynajmniej spróbujemy zagrać jako taki powiedzmy europejski lord, czyli postaram się używać jednostek stricte europejskich, czyli kusznicy, rycerze i tak dalej, ale to już w następnym odcinku. W tym odcinku ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.